No i pojawiły się butelkomaty w sklepach Żabka, pomimo tego, co przypuszczałem, że sklepy nie pozwolą sobie na umieszczanie takich automatów ze względu na brak miejsca. Widać zagrożenie, jakie niosą butelkomaty i system kaucyjny jest realne. Sklepy Żabki boją się odpływu klientów ze względu na, ze względu na to, że konsumenci wybiorą inne sklepy w celu oddania butelek, śmieci i jednocześnie zrobienia zakupów. No, butelkomat nie jest doskonały, no bo jak widzicie, oddaję tutaj butelki, wrzucam je do takiej kieszeni. Niektóre butelki, nie, niektóre puszki nie przeszły ze względu na kod, yy, nie był akceptowany. Inną butelkę z Nałęczowianki też nie została przyjęta i została uznana jako yy, próbę oszustwa, co jest dość śmieszne. No widzicie, jaką ilość opakowań tutaj wrzucam do środka. Okazuje się, że po, po zakończonym procesie yy, butelkomat uznał, że on już jest pełny, więc no to jest absurdalne. Po wrzuceniu wszystkich butelek klikamy zakończ, a następnie udajemy się do kasy sklepu, dajemy wydruk kasjerce lub kasjerowi i ten kasjer wprowadza butelki do systemu i skanuje naszą aplikację, za co dostajemy żabsy. No i za, no i za te kilka butelek i puszek dostałem sto czterdzieści żab. Czy wy już w swojej okolicy widzieliście butelkomaty, czy jak kto woli żabkomaty? Podzielcie się w komentarzu swoim zdaniem na ten temat, czy wam się podoba takie rozwiązanie w żabkach. No mi osobiście szkoda jest po prostu kasjerów, którzy będą mieli dodatkowe obowiązki, pomimo tego, że i tak już ledwo wyrabiają.